Wyobraźmy sobie taką sytuację. Państwo potrzebuje nagłej pomocy, a prywatna firma może na tym zarobić. Brzmi ciekawie? Ano właśnie. Nowa ustawa o obronie cywilnej kompletnie przemodelowuje relacje między biznesem a państwem w czasie kryzysu. Zobaczmy więc, co to tak naprawdę oznacza dla przedsiębiorców. No właśnie, czy każdy biznes może pomóc w kryzysie? Rząd uważa, że tak, i to na bardzo konkretnych zasadach. Ta nowa ustawa to w zasadzie instrukcja obsługi partnerstwa publiczno-prywatnego w trudnych czasach. To już nie jest pospolite ruszenie, a precyzyjnie określona współpraca. Przejdźmy więc przez to, jak to ma wyglądać w praktyce i, co najważniejsze, jakie są tu wymagania. Dobra, a więc jak się za to zabrać? Mamy pięć kroków. Najpierw, po co to wszystko? Potem, kto w ogóle może wejść do gry? Następnie, jak państwo sprawdza, czy firma się nadaje? Czwarty punkt to sama umowa, czyli konkrety. I na koniec, co z tego wszystkiego wynika? Plusy i minusy. Zaczynajmy. No dobrze, dlaczego rząd nagle zaprasza biznes do współpracy? Odpowiedź jest prosta. Koniec z partyzantką. Do tej pory w razie kryzysu często była improwizacja. Teraz chodzi o to, żeby stworzyć system. Taki, w którym potencjał prywatnych firm jest, powiedzmy, wbudowany w krajową obronę cywilną. Czyli zamiast nerwowych telefonów w ostatniej chwili mamy mieć gotowe scenariusze i jasne zasady. I teraz uwaga, bo to jest chyba kluczowa informacja dla każdej firmy. To nie jest jednostronne powołanie do wojska, to jest ulica dwukierunkowa. Firma nie musi siedzieć i czekać, aż ktoś sobie o niej przypomni. Wręcz przeciwnie. Może sama wyjść z inicjatywą, zgłosić się i powiedzieć: hej, mamy takie i takie zasoby, możemy pomóc. To daje ogromną przewagę, bo pozwala przygotować się na spokojnie i, co tu dużo mówić, negocjować warunki na własnych zasadach. Skoro już wiemy, że firmy mogą same się zgłaszać, to pojawia się pytanie, kto właściwie? Czy każda firma może zostać takim partnerem? No, nie do końca. Ustawa, a konkretnie artykuł dziewiętnasty, rysuje nam dość dokładną mapę potencjalnych kandydatów. Ta lista jest całkiem spora. Mamy tu oczywiście organizacje pozarządowe, ale też całą masę firm. I co ciekawe, ustawodawca myśli bardzo szeroko. Kiedy mowa o monitorowaniu zagrożeń, to nie chodzi tylko o wielkie instytuty. W komentarzach prawnych pojawia się przykład, uwaga, łowców burz. Tak, a firmy świadczące pomoc to mogą być na przykład prywatne karetki. Jak widać, spektrum jest naprawdę szerokie. Ale na samym końcu tej listy jest taki trochę worek bez dna. Kategoria inne niezbędne przedsiębiorstwo. No i tu zaczyna się zabawa. Bo co to znaczy niezbędne? Ano, to zależy. Decyzję podejmuje urzędnik. I to jest furtka, przez którą może wejść praktycznie każda firma. Od transportowej przez budowlaną aż po software house. Jeśli państwo uzna, że akurat ich usługi są kluczowe, to witamy w programie.
Okej, powiedzmy, że jakaś firma chce zostać partnerem albo została wytypowana. Czy od razu podpisuje umowę? Absolutnie nie. Najpierw jest sprawdzian. Państwo musi mieć czarno na białym, że firma nie tylko deklaruje, że coś potrafi, ale że faktycznie ma do tego sprzęt, ludzi i możliwości. Temu właśnie służy proces weryfikacji. Jak wygląda taki sprawdzian? To są cztery proste, ale bardzo formalne kroki. Po pierwsze, zawiadomienie. Urząd oficjalnie informuje firmę, że zaczyna weryfikację. Po drugie, ocena, czyli albo kontrolerzy przychodzą na miejsce, albo proszą o tonę dokumentów. Po trzecie, protokół. Wszystko jest spisane, co sprawdzono i jakie są wnioski. I na koniec werdykt. Tak, jesteście gotowi, albo niestety nie tym razem. I tu dochodzimy do bardzo, ale to bardzo ważnego punktu, wręcz haczyka. Decyzja urzędnika jest ostateczna. Kropka. Nie ma odwołania, nie ma proszę sprawdźcie jeszcze raz. Jeśli ocena jest negatywna, to koniec tematu. To oznacza, że do tej weryfikacji trzeba się przygotować na sto procent, bo drugiej szansy po prostu nie będzie. No dobrze, załóżmy, że weryfikacja poszła pomyślnie. Co dalej? Dalej jest to, co dla każdego biznesu jest najważniejsze – umowa. To nie jest jakaś luźna obietnica, tylko twardy, prawny dokument, który będzie regulował absolutnie wszystko. Co musi się znaleźć w takiej umowie? Są pewne żelazne punkty. Po pierwsze, konkretne zadania. Co dokładnie firma ma robić? Po drugie, zasady współpracy i dostępność zasobów. I po trzecie, rzecz najważniejsza, pieniądze, czyli zasady finansowania i zwrotu kosztów. To jest absolutny mus. Ale dobrzy prawnicy podpowiadają, żeby dopisać też inne rzeczy, na przykład na jak długo jest ta umowa i jak można ją wypowiedzieć. To daje firmie poczucie bezpieczeństwa i sprawia, że reguły gry są jasne od samego początku. I co ciekawe, ta umowa może przydzielić firmie zadania, które, no cóż, wykraczają poza jej codzienną działalność. To jest właśnie przykład tej elastyczności. Komentarz prawny do ustawy podaje świetny przykład. Firma, która na co dzień wozi palety z towarem, nagle może dostać zadanie ewakuacji ludzi, bo ma ciężarówki, ma kierowców, ma logistykę. To pokazuje, jak szeroko państwo może patrzeć na potencjał danej firmy. Dobra, to teraz podsumujmy. Zróbmy taki bilans zysków i strat z perspektywy przedsiębiorcy. Co można zyskać, a co trzeba dać w zamian? Z jednej strony mamy korzyści. Oczywiście jest kasa, rekompensata finansowa, jest też wizerunek. Firma, która pomaga w kryzysie, dobrze wygląda, no i jest szansa na, powiedzmy, nowe zlecenia. Ale jest też druga strona medalu – zobowiązania. Trzeba być w ciągłej gotowości, wysyłać ludzi na ćwiczenia. A co najważniejsze, kiedy przyjdzie co do czego, zlecenia od państwa mają absolutny priorytet. Nawet jeśli oznacza to odłożenie na bok superrentownego, komercyjnego kontraktu.
Ale to nie wszystko. Jak się wczytać w tę ustawę głębiej, to można znaleźć pewien prawny drobiazg, taki, który może okazać się sporym problemem, zwłaszcza dla firm i organizacji działających lokalnie. O co chodzi? W komentarzach prawnych można przeczytać, że jeden z przepisów jest, cytuję, bardzo niefortunnie sformułowany. A to to oznacza w praktyce? Coś bardzo poważnego. Może się okazać, że na przykład wójt gminy nie będzie mógł zgodnie z prawem podpisać umowy z lokalnym N G O-sem czy firmą, czyli nie będzie mógł im zapłacić za pomoc. A to może kompletnie zablokować szybką reakcję w małych społecznościach, czyli dokładnie tam, gdzie jest ona kluczowa. Więc jaki jest z tego wszystkiego główny wniosek? Chyba najważniejszy jest taki. To koniec z proszeniem o pomoc po znajomości. Nowy system to twarde, prawnie wiążące umowy. To biznes. Zorganizowana, sformalizowana współpraca, gdzie każdy zna swoje miejsce, swoje zadania i, co ważne, swoje wynagrodzenie. I tak dochodzimy do fundamentalnego pytania. Czy ta nowa ustawa to dla firmy bardziej obowiązek, czy może jednak szansa? Z jednej strony to patriotyczny obowiązek, z drugiej potencjalnie nowy rynek. Ustawa sugeruje, że można połączyć jedno z drugim. Pytanie, które każdy przedsiębiorca powinien sobie zadać, brzmi, czy moja firma jest na to gotowa i czy chce wziąć w tym udział?